Testowałem poradę z rolek, jak zdobyć milionowe zasięgi. I powiem Ci, czy zadziałała. Obejrzałem takie filmiki, na których autorzy mówili, że jak trzydzieści dni z rzędu publikujesz filmy, to później będziesz miał milionowe zasięgi. Już piętnastego dnia widziałem, że to raczej nie zadziała. Ale sobie myślę, trzydziestego to pewnie walnie. Hmm. No i tak jak mam różne wyświetlenia, czasem tysiąc, czasem kilkaset tysięcy, tak na koniec tego eksperymentu <laughs> to tam chyba było czterysta wyświetleń. I to oczywiście nie tylko chodzi o TikTok, ale też o inne portale. I uważam, że portale społecznościowe nie są ok. Bo popatrzcie, dla przykładu trzynaście tysięcy obserwujących na TikToku, a TikTok pokazuje mój film tylko czterystu osobom. Przecież te osoby zalajkowały profil, bo chcą dostawać wiedzę z zakresu rozwoju osobistego. Czyli świadomie zdecydowały się na to, że chcą obserwować mój profil i nie dostają tego, co zamówiły. Mało tego, jako twórca mam możliwość wykupienia kampanii, w której zbieram obserwatorów. No i co z tego, jak później TikTok dostarczył nam obserwatorów, a im nawet nie pokazuje tego, co wyprodukowaliśmy. Tak samo jest z postami na Facebooku, tak samo jest z Instagramem. I można pomyśleć, że to jest zwykłe narzekanie, ale dla mnie to jest nieuczciwa praktyka. Zresztą popatrzcie, co jest promowane na tych portalach, które filmiki mają najwięcej zasięgu. Że dziewczyna jedzie, się maluje i ma kilka <laughs> milionów zasięgu. Albo że chłopak myje gumową lalę, jak to, co ogłupia, jest eksponowane, zamiast tego, co rozwija i co buduje. I tu jestem ciekawy, co ty o tym sądzisz. Napisz, proszę.